Tomasz Lasota, witam i zapraszam na główne wydanie łódzkich Wiadomości Dnia. Pieczołowicie odtworzone sztukaterie, subtelne złocenia i polichromie. W Łodzi dobiega końca jedna z najciekawszych inwestycji w zabytku. To imponujący gmach dawnego Miejskiego Towarzystwa Kredytowego.
Remontowany zabytek już z daleka przyciąga uwagę. Jego świeżo odmalowana, bogato zdobiona fasada kontrastuje z okolicznymi zaniedbanymi kamienicami. Jeszcze większe wrażenie robią wnętrza budynku, utrzymane w odcieniach zieleni, brązu i beżu. By tak wyglądały, potrzebne były miesiące niemal benedyktyńskiej pracy.
Konstrukcję ratujemy. I to są często improwizacje. Często nie ma technologii nawet opracowanych i trzeba znaleźć technologię na miejscu. Trzeba wymyślić coś, co, co pozwoli na zachowanie.
Jak pieczołowicie jest remontowany obiekt, świadczą na przykład prace prowadzone w nawach bocznych reprezentacyjnego gmachu.
Odtwarzamy sztukaterię według projektu pana Majewskiego, który nigdy nie był zrealizowany, bo nawa główna, jak dół, tak i piętro, były wykończone z bogactwem sztukaterii polichromii, natomiast nawy boczne były golutkie.
Tak niestety nie postępuje wielu inwestorów. Renowacje zabytków są drogie. Firmy tną koszty tam, gdzie tylko mogą. Są niestety i takie, których nie interesuje zabytek, lecz działka pod nim. A w Łodzi, jak pokazują ostatnie miesiące, rozbiórki historycznych obiektów uchodzą bezkarnie.
W Londynie, byłem tam niedawno i tam widziałem budynki lat tysiąc mające, lat sto pięćdziesiąt, okres wiktoriański i przemysłowy i obok są szklane cuda, dosłownie cuda. My w Łodzi na razie jeszcze nie mamy za dużo takich cudów. Mieszczą się obok siebie. Tam wszystko, każda cegła jest z szacunkiem zostawiona.
Żeby zobaczyć, jak wyglądają te inwestycje rzekome na pustych działkach, no to okazuje się, że tam powstają parkingi dwudziestoczterogodzinne i tak naprawdę żadnych większych inwestycji poza pustymi trawnikami nie ma.
Taki parking ze względu na stan zaniedbywanego przez lata zabytku mógłby być i tu, przy Pomorskiej. Koszt remontu jest ogromny i na szczęście porównywalny do świadomości inwestora.